Przebudzenie to nie przejście z punktu A do B, jak myślimy. Przebudzenie to bardzo radykalna zmiana, w której twoja konstrukcja ego, osobowości po prostu się rozpada. To, za kogo uważałeś się na co dzień, po prostu legnie w gruzach. I co się dzieje wtedy? Przeważnie szukamy sensu w życiu, szukamy poczucia własnej wartości, szukamy w ten sposób również szczęścia właśnie poprzez sens i poczucie własnej wartości. Jednak kiedy umysł się budzi i rozpada się ego, to nikt nie potrzebuje żadnego poczucia własnej wartości. Poczucie własnej wartości staje się niepotrzebnym konceptem, tak samo jak sens. Nie potrzebujemy ani sensu, ani poczucia własnej wartości, żeby być szczęśliwym. W momencie, kiedy rozpada się to, co było nieszczęśliwe, czyli ja, a zostaje przestrzeń. Zostaje cicha przestrzeń obecności, która niczego nie potrzebuje, żeby być szczęśliwa. Ona jest czystą radością życia i przejawem szczęścia, przejawem motywacji i przejawem równowagi do życia. Nic więcej nam nie trzeba. Więc kiedy pracujesz z medytacją i myślisz sobie, żeby coś przepracować i coś naprawić, przejść z jednego punktu do drugiego punktu, to to jest właśnie ego. Kiedy to puścisz, to doświadczysz tego, co można nazwać czystą świadomością.